Jeszcze przestrzeń mamy na jedno pytanie, niestety.
Dobrze. Dzień, do...
To,
Dzień dobry.
Ojej, ojej.
to, to już pan marszałek zdecyduje.
Słuchajcie, jak, jak o immunitetach, jak o karach dla posłów, jaki entuzjazm. A jak przychodzę mówić o legislacji, o tej ustawie, o innych rozwiązaniach, nie. Wczoraj nawet mówiłem o słoneczniku. I co? Przyszliście słuchać? Kto z was był? Mówiłem o tym, co zrobiliśmy wczoraj na Sejmie. Poszerzyliśmy katalog roślin oleistych o słonecznik w odnośnej ustawie. Ale nikt się tym nie zajmuje.
Nie mam najmniejszej wątpliwości, że sprawa organizowana wobec pana posła Mateckiego jest wynikiem zemsty na nim przez Tuska i całą tą zgraję za jego aktywną działalność i ogromne zasięgi na mediach społecznościowych, w których celnie punktuje wszystkie ich kłamstwa, oszustwa i hipokryzję. Ta sprawność pana posła Mateckiego skłania Tuska, żeby go wyeliminować z polskiej bieżącej polityki poprzez kłamliwe, wymyślone, wzięte z sufitu zarzuty. Nie mam najmniejszej wątpliwości, że pan poseł Matecki rzetelnie wywiązał się ze swojej pracy, bo jest to człowiek bardzo pracowity.
Jeśli chodzi o Lasy Państwowe i ich funkcjonowanie za czasów państwa rządów, nie ma się do czego przyczepić?
Panie redaktorze, nie ma się do czego przyczepić. Co więcej, obawiam się, że dziś są siły, które chciałyby te lasy państwowe sprywatyzować, tak żeby tylko można było za opłatą wejść do lasu, żeby to było prywatne miejsce dla właścicieli tych lasów, a nie dla ogółu społeczeństwa. Przez kilka, ponad sto lat lasy państwowe są dobrem wspólnym wszystkich Polaków. Mam wrażenie, że dziś jest realizowana operacja zlikwidować lasy państwowe, sprywatyzować lasy państwowe.
Panie ministrze, czy pa-, państwo jako ministerstwo macie wiedzę, że Dariusz Matecki to nie był jedyny taki przypadek, jeśli chodzi o lasy państwowe?
Mieliśmy na przykład takie zatrudnienie, gdzie jeden z byłych dyrektorów biura poselskiego jednego z polityków Solidarnej Polski był w trybie zdalnym zatrudniony do opieki nad zagrodą żubrów.
Większej liczby inwestycji na kolei z Krajowego Planu Odbudowy. Zamiast pięciuset kilometrów, które mieliśmy, które mieliśmy zrobić z K P O, czy zmodernizować, zrewitalizować lub zbudować od zera pięćset kilometrów linii kolejowych w Polsce. Tych linii zbudujemy co najmniej osiemset kilometrów za te same pieniądze, czyli za dziesięć przecinek siedem miliarda złotych, które na ten cel mamy w Krajowym Planie Odbudowy. Stąd ta nasza no, zabawa brandingowa wydało nam się stosowne, żeby nazwać ten moment kolejowym osiemset plus.
Ja tak obserwowałem wczoraj Macrona, to jest nawet doszedłem do wniosku, jak on rozmawiał z Trumpem, jak to zrobił umiejętnie. Doszedłem do wniosku, że nawet ważne jest to, żeby mieć polityków, którzy mają odrobinę dystansu, odrobinę poczucia humoru, odrobinę luzu. To się też przydaje, prawda, w relacjach międzynarodowych. Mistrzowie dystansu, mistrzowie luzu w polskiej polityce. Kaczyński, Morawiecki.
Bardzo Państwu dziękujemy. Tak.
Mówi tak, że powiedział to do premiera. Panie Tusk, pan jest nagi, a jego stronnicy, premiera stronnicy na to: nie, on jest odziany w perły, gronostaje i klejnoty.
Ach tak. Pan y, poseł Błaszczak y, siedział, siedziała obok pani marszałek Kidawa, jako następny siedział pan poseł Błaszczak. Pan premier siedział vis-a-vis. Nie wiem, co ma w głowie pan poseł Błaszczak, ale zapewniam państwa, że ze wszystkich danych wzrokowych, które przyjąłem, nie wynikało, że pan premier jest nagi.
Którzy
Panie pośle, czy w polskim parlamencie powinny paść takie słowa?
Proszę panią, proszę posłuchać, co wypowiadają przedstawiciele tej.
Ja pytam o przedstawiciela pana partii.
A ja odpowiadam w ten sposób. Ci ludzie, którzy dzisiaj chcą nas wszystkich pozamykać do więzienia i którzy grożą nam, że będziemy siedzieć wiele lat, dzisiaj stroją się w pióra demokratów.
Ale czy pan godzi się na taki język w parlamencie, który pan również reprezentuje?
Rzeczywiście na to, co robi Platforma, łamiąc demokrację,
Ja nie pytam o Platformę, o pana partię, o słowa kulą w łeb.
dzieje w Polsce. W Polsce mamy, w Polsce mamy demokrację walczącą, która chce Polaków pozbawić wolności i demokracji.
Ale czy w panu jest zgoda, żeby takie zasady i takie...
Moich czasów, kiedy byłem prokuratorem generalnym, były gigantyczne afery Platformy. Przecież bez porównania większe od tych, które dzisiaj słyszymy, które Platforma usiłuje rzekomo znaleźć i fałszywie na takie kreować, jak choćby sprawa pana Nowaka, Sławomira, najbliższego przyjaciela pana Donalda Tuska. Otóż przecież ta afera, którą stał, dotyczyła setek milionów euro wyprowadzanych na Ukrainę, defraudowanych i milionowych łapówek, wielomilionowych łapówek, które pan Sławomir Nowek, no, Nowak przyjmował. Ale ja nie robiłem z tego takich historii, tylko działało państwo, kiedy byłem prokuratorem generalnym. Nie, nie organizowałem specjalnych konferencji prasowych, nie, nie chodziłem, nie, nie udzielałem mnóstwa wywiadów, nie budowałem całego napięcia kolejnymi wydarzeniami, tylko po prostu pozwalałem, aby organa ścigania robiły to, co do nich należy.
Nie wierzymy, żeby tam pan Nawrocki prowadził, tak jak wpierw mówił, politykę międzynarodową, bo nie prowadzi żadnej polityki międzynarodowej. Trudno wierzyć też w to, że pan Nawrocki mm, treningi judo uprawiał i różne były wersje, do czego te apartamenty Były używane. No chyba że to byli jacyś judocy z Japonii, z nimi politykę międzynarodową, stosunki międzynarodowe.
Haniebne słowa padają z ust Donalda Tuska, Trzaskowskiego i, i słów Platformy. To sobie popatrzcie w internecie, jak mówił o tym, że sznur się napnie i na konferencji prasowej. A to ja mówię, popatrzcie sobie w internecie, jest pełno takich nienawistnych słów Donalda Tuska, Trzaskowskiego i całej... To było określenie trafne.
Wy... Trafne.
Ludzie przyjeżdżają do nas z zagranicy i mówią, ale macie drogi. Słyszę od kolejnych prezydentów, ale macie drogi. Ja mówię, no ale wiesz, no, co tutaj dojeżdżałeś? Przecież dojeżdżałeś tylko drogami takimi lokalnymi, nie byłeś w ogóle na ekspresówce, nie byłeś na autostradzie. A prezydent do mnie mówi, no właśnie. No wiem, że macie i autostrady, i drogi ekspresowe, ale ja byłem właśnie na tych drogach lokalnych i ja ci mówię, jakie macie drogi.
Panie pośle, jeden z posłów Konfederacji prawdopodobnie był pod wpływem alkoholu wczoraj na sali plenarnej. Jak pan to skomentuje?
To ja będę komentował.
Powinien? Powinien odpowiedzieć za to?
Ale ja nie byłem. Ale ja nie byłem pod wpływem alkoholu.
No ja wiem, że pan nie.
Dzień dobry. Chciałem zapytać, co pan sądzi o tych słowach Donalda Trumpa?
Ale których?
No, dotyczących Ukrainy i prezydenta Zełenskiego.
Nie, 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 nie przysłuchiwałem się tym słowom.
Ale w ogóle nic pan nie słyszał?
Słyszałem.
Chciałem dokończyć ten nasz wątek, czy jakoś szokują pana te słowa?
Proszę pana, to zależy jakie słowa, bo to
O Ukrainie, o y, Zełenskim, o tym, że jest dyktatorem.
<laughs> trzeba byłoby dokładnie przeanalizować to.
No, ale to nie miał pan czasu jeszcze?
Miałem czas.
No i jakie wnioski?
Analiza trwa.